Część druga przeglądania ubrań mojej babci, które mi oddała. W pierwszej części przeglądaliśmy spodnie, a tutaj jest taki miszmasz wszystkiego. Zacznijmy od koszuli, której prawie nie wzięłam, a to jest pierwsza rzecz, jakiej użyłam z tych dwóch worków, bo potrzebowałam na szybko. Na początku bałam się, że kolor będzie się trochę ze mną zlewał, ale cieszę się jednak, że ją wzięłam, uważam, że jest super. Ta kurtka to jest pierwsza rzecz, którą zobaczyłam, jak wyszłam do babci do pokoju. To oczywiście nie jest prawdziwa skóra, dlatego świeci jak taka cerata. O, i ma jeszcze tutaj taką klamrę i to też mi się bardzo podoba. O, to jest spódnica, o której wam ostatnio mówiłam, jak robiłam outfit, że mam dosłownie taką samą, tylko czarną. No dobra, może nie jest identyczna, ale krój jest bardzo podobny i jestem zachwycona. Te spodnie wzięłam chyba tylko dlatego, że szkoda mi było marnować lnu. I wzięłam je też z nadzieją, że coś z nich uszyję, ale ostatnio też tak zrobiłam, że zostawiłam sobie rzeczy, z których miałam coś uszyć i jeszcze nic z tego nie zrobiłam. Nawet shortów nie idzie z nich zrobić, bo one są tutaj takie przylegające. Zdaję sobie sprawę z tego, jak idiotycznie teraz wyglądam, więc przejdźmy dalej. O! Biała lniana spódnica. Świetnie. Jest trochę za długa, ale akurat to jest najłatwiejsza rzecz do przerobienia, czyli po prostu skrócić. Skoro jesteśmy już tak komunijnie, biała koszula. Patrzcie na to. Cudowne to jest i ja kilka tygodni temu dodałam na Vinted do ulubionych bardzo podobną koszulę, która właśnie też miała tutaj jakieś takie, <laughs> nie wiem, może wstawię wam screena. Oczywiście moment na guziczki. Kocham wszystko w tej koszuli. Boże, a to co? Nie wiem, czym się sugerowałam, jak brałam te spodnie, no ale fioletowych spodni jeszcze nie mam. Są wygodne, elastyczne. Gdzie ja będę nosić fioletowe sztruksy? Do tego chyba babcia mnie namówiła, bo bardzo lubiła tą sukienkę, ale no nawet nie mam co tego przymierzać, bo na mnie wygląda dosłownie tak samo, jak teraz trzymam. To totalnie nie jest mój krój, ale <laughs> nie chciałam babci sprawić przykrości i teraz nie wiem, co z tym zrobić. Ogólnie chyba teraz są już same takie <laughs> rzeczy. Tutaj są jeszcze poduszki. W tej też są, ale takie cieniutkie. Pamiętajcie, żeby zaobserwować, to sobie razem potniemy te ubrania. No i fajnie wygląda. Oczywiście jako fanatyczka ładnych guzików muszę wam pokazać, że ta koronka, która jest tutaj na ramieniu, jest też na tych guziczkach. Chyba trzy ostatnie rzeczy zostały. To też była kwestia tego, że nie chciałam babci sprawić przykrości. Jest to również sztruksowe. No tak naprawdę jedyne, co mi się nie podoba w tej kurtce, to to, że to jest takie wyblakłe. Ale myślę, że na przykład na jesień to by fajnie wyglądało, tylko zostały zgubione guziki tutaj. <laughs> Kolejne shorty są super i dokładnie takich szukałam ostatnio na Vinted, więc dzięki, babciu. I już ostatnia rzecz, też biała spódnica, tylko długa. No i tej już nie jestem taka pewna jak tej krótkiej. Niby fajnie mieć długą białą spódnicę, ale jakoś tak, taki prostokątny jest ten krój. Ciężkie decyzje życiowe, no nie?